Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić polędwiczki wieprzowe w sosie własnym z pieczarkami. Taki gulasz z polędwicy wieprzowej to świetny pomysł na szybki obiad dla całej rodziny. Pysznie smakuje z ziemniakami, ryżem lub kaszą. Zaczynamy od pokrojenia polędwicy. Przygotowujemy marynatę do mięsa. Do oleju i octu balsamicznego dodajemy sól, majeranek, tymianek, słodką paprykę i gałkę muszkatołową. Dodajemy musztardę i mieszamy. Dodajemy mięso. Jeśli szukacie przepisów na polędwiczki wieprzowe, po tym filmie zobaczcie też mój przepis na gulasz z polędwicy wieprzowej z warzywami. Mięso w marynacie odstawiamy na 30 minut lub smażymy od razu do zrumienienia z obu stron. Smażymy pieczarki z cebulą i czosnkiem. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Do pieczarek dodajemy mięso. Zalewamy wodą lub bulionem. Dodajemy ziele angielskie, listek laurowy i miód. Dusimy do miękkości. Zagęszczamy sos śmietanką z mąką ziemniaczaną. Posypujemy natką pietruszki. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zobaczcie też przepis na gulasz z polędwicy wieprzowej z warzywami. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!